Witajcie moi drodzy, krok po kroku zbliżamy się do końca naszego dwutygodniowego wydarzenia związanego z Batmanem, Jokerem oraz Riddlerem. W tym odcinku oczywiście sobie opowiemy o najnowszych wydarzeniach związanych z Jokerem, a dokładnie to o wydarzeniach od dwa tysiące jedenastego roku, czyli momentu, kiedy rozpoczęło się New pięćdziesiąt dwa. Jeżeli jeszcze nie widzieliście pierwszej części, w której opowiadam o Jokerach z poprzednich ziem, czyli starych kanonów, to odsyłam was oczywiście do materiału wtorkowego, a dla tych, co chcą poznać aktualne historie, to życzę miłego oglądania. Ach, no i przypominam, że w dzisiejszym materiale pojawi się ostatni element konkursu, jakim będzie po prostu pytanie, na które oczywiście należy odpowiedzieć. I trzy najbardziej łapkowane odpowiedzi wygrają figurki. Dla wygranych w paczce znajdzie się Joker, Batman albo Pan Zagadka. Oczywiście będą liczyć się tylko ci uczestnicy, którzy subskrybują oraz odpowiedzieli poprawnie na wszystkie cztery zagadki, jakie pojawiły się w ostatnim czasie. Dla przypomnienia, na poprzednim filmie o Jokerze, o Batmanie, a także pozostałe dwie są na karcie społeczności. Skoro już wiecie, że udało wam się odblokować pytanie odcinka, to jeszcze tylko warto wiedzieć, że wspomniane łapki pod odpowiedziami można zdobywać do końca soboty, czyli dokładnie do północy, a następnie w niedzielę na karcie społeczności ogłosimy wyniki. A teraz kilka słów o sponsorze odcinka oraz figurek. Popando to sklep internetowy przede wszystkim z figurkami Funko Pop. Znajdziecie tu figurki nie tylko z uniwersum Marvela czy D C Comics, ale także w innych równie interesujących kategoriach. Oprócz potocznych popów dostępnych jest dla Was wiele różnych gadżetów, maskotek czy akcesoriów, które zainteresują wszystkich fanów popkultury. Już teraz zachęcamy Was do odwiedzenia strony sklepu i rozpoczęcia poszukiwań interesujących Was produktów. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie filmu. Sklep posiada wiele licencjonowanych produktów, których jakość możemy sami potwierdzić. A teraz krótkie intro eventu.
Is you. The Riddler.
I skoro mieliśmy już intro konkursu, to od razu, bez naszego intra, przechodzimy do sedna. Ostatnio skończyliśmy na komiksach The Black Mirror, a także Flashpoincie, w którym dochodzi do momentu, w którym mamy aktualny kanon, czyli Earth Prime, czy też powszechnie znane jako New pięćdziesiąt dwa. I tutaj Joker wprost zasugerował wiele możliwych przyczyn jego powstania. Jednak ze względu na jego zawodnią naturę wiele szczegółów jest sprzecznych i uważanych za nieprawdziwe. Powiedział chociażby, że nie myśli o swojej przyszłości w kategoriach wielokrotnego wyboru, ale raczej bardziej na zasadzie typu wybierz własną przygodę, czyli w skrócie uwierz sobie tam w co tam chcesz, ja mam to gdzieś. Jedna jeszcze tam z teorii Jokera głosiła, że mieszkał on ze swoją morderczą ciotką Eunice. Jako agresywna opiekunka wykąpała go kiedyś wybielaczem, co spowodowało nieodwracalne uszkodzenie mózgu, a także wypłynięcie wszelkiej pigmentacji z jego skóry.
Kiedy był też aktywnym przestępcą, to Joker drwił z wielu pacjentów Arkham Manor swoją w cudzysłowie prawdziwą historią pochodzenia, zwykle podsycając ich złudzenia. Powiedział Ephraimowi Snowowi, że sam jest diabłem, ponieważ odwiedził Snowa piętnaście lat przed pierwszym oficjalnym pojawieniem się Jokera, aby zachęcić go do porywania i mordowania małych dziewczynek w celu sprowadzenia ich z powrotem do piekła. Powiedział Cordelii Doe, że w tajemnicy jest androidem, który porywa i zastępuje ludzi doskonałymi kopiami androidów, aby móc zbudować sobie nowe ciało. Sprawił, że Morton Wells uwierzył, że jest on złym klaunem, który odwiedził Gotham na początku dwudziestego wieku i chodził od fabryki do fabryki, rozśmieszając ludzi aż do śmierci. Podobno sami mieszczanie spalili klauna na działce, która pewnego dnia miała stać się zakładem przetwórstwa chemicznego Ace. Joker powiedział też Mortonowi, że tak naprawdę nie zginął w pożarze i że za każdym razem, gdy ktoś się śmiał w Gotham, ten stawał się silniejszy, co pogłębiało irracjonalny strach Mortona przed śmiechem. Joker powiedział byłemu żołnierzowi imieniem Cassidy, że jest pierwszym z długiej linii żołnierzy szkolonych przez rząd U S A, którzy mają stać się częścią tajnej armii Batmana, a także, że Batman nie był jedną osobą, ale oddziałem złożonym z setek ludzi potajemnie przeszkolonych do uciskania społeczeństwa. Joker zdezerterował, stając się największym zagrożeniem dla armii Batmana, próbując ocalić właśnie naród amerykański przed ich rzekomymi bohaterami. Doktor Mahrin Zaher rzekomo przeanalizowała każde źródło informacji, do którego miała dostęp, aby ustalić prawdziwe pochodzenie Jokera. Twierdziła, że prawdziwe imię Jokera brzmiało William Distal i kiedy miał cztery lata, to jego siostra zaginęła, a rodzice byli tak przestraszeni tym doświadczeniem, że go porzucili. Dorastał w wielu rodzinach zastępczych, aż uciekł finalnie w wieku szesnastu lat. Podczas roku zero sfingował swoją śmierć, zostawiając trochę swojej krwi na niezidentyfikowanym ciele, aby rozpocząć życie od nowa. Jednak ta historia również została zakwestionowana, ponieważ Joker twierdził, że sfabrykował większość dowodów, aby ją, mówiąc delikatnie, pocieszyć. Mógł to być też Albym, przestępca, który wpadł do kadzi z kwasem w Ace Chemicals w kulminacyjnym momencie pierwszej sprawy Batmana. Co też ciekawe, to nawet zanim został Jokerem, to jego D N A nie było dostępne w żadnych dokumentach, które potwierdzałoby lub zaprzeczały którejkolwiek z tych historii. Jednak pomimo niespójności w jego historii, to niektóre elementy historii Jokera były najwyraźniej prawdziwe, ale co jest dla mnie istotne, to chciałbym, aby tak zostało, bo dodaje to kolejnego poziomu jego szaleńczej naturze, już i tak tej niesamowicie ikonicznej postaci. Jest też jeszcze po prostu historia, w której to był nieudanym komikiem stand-upowym i miał żonę o imieniu Ginny. I ona była w ciąży z ich pierwszym dzieckiem, ale z powodu trudnego życia to ten zaczął zachowywać się nieobliczalnie i stał się niezrównoważony psychicznie. Ginny, bojąc się o życie swoje i nienarodzonego dziecka, zgłosiła się na policję, która pomogła jej sfingować śmierć i uciec przed mężem na Alaskę. Mężczyzna, który miał zostać Jokerem, został poinformowany o śmierci jego żony i dziecka, a potem wyszło jak wyszło.
Ale kanoniczność tej historii też jest kontrowersyjna. Ale idąc też dalej, to też nieodzownym elementem jego historii była historia związana z Red Hoodem, dzięki któremu i w tym przypadku Joker również rozpoczął swoją karierę kryminalną. Właśnie jako Red Hood, lecz tym razem jako Red Hood One i przywódca swojego gangu składającego się z szantażowanych osób ze średniej i wyższej klasy Gotham, których Red Hood trzymał pod swoją władzą. Po raz pierwszy zmierzył się też z Bruce'em Wayne'em, kiedy powracający miliarder, który stał się wtedy strażnikiem, uratował kilku zakładników z rąk naszego szaleńca. Otrzymawszy ostrzeżenie, Red Hood wysłał swój gang, aby zabił Bruce'a Wayne'a i ci złapali miliardera w wyniku eksplozji w jego kamienicy. Naśmiewając się z Wayne'a, gdy ten leżał umierający, to Red Hood One dołożył kolejną cegiełkę nienawiści, strzelając jeszcze dwiema kulami w portret jego zmarłych rodziców, po czym pozostawił przyszłego mściciela z jego obrażeniami. A potem narastały już opowieści o miejskiej legendzie znanej jako Batman, która miała miejsce po właśnie tej próbie zabójstwa Wayne'a, a szeregi gangu Red Hooda zaczęły powoli się zmniejszać, bo każdy członek był łapany jeden po drugim. Red Hood próbował finalnie uciec helikopterem, ale Batman wystrzelił linę, po czym ściągnął siebie i jego w dół, prawie wpadając do kadzi z chemikaliami. Ale przywódca gangu wyrwał się z uścisku swojego wybawiciela, ale skończył podobnie jak w poprzednich ziemiach, czyli runął w chemikalia poniżej. Pomimo przewidywań Batmana, że chemikalia wystarczą, aby go zabić, to ciała mężczyzny wtedy nie odnaleziono. Ale my wiemy już, jak było. Znaleźli też czasem ciało mężczyzny nazywającego się właśnie William Distal. Tutaj tak dla sprostowania dodam jako ciekawostkę, że prawdopodobnie William czy też Liam Distal był oryginalnym Red Hoodem, zanim zastąpił go człowiek, który potem wpadł do chemikaliów i stał się Jokerem. Zaś nasz prawdziwy złoczyńca, który wpadł do kwasu, pojawił się ponownie jakiś czas później, nazywając siebie Jokerem i rozpoczynając kolejny rozdział na nowo w historii swojej postaci. Lecz tutaj teraz doszło do pewnej ogromnej kontrowersji, gdzie fandom D C się podzielił na tych, których ten zabieg zainteresował, i na tych, co szukali dowodów na to, że decyzja ta stworzyła dużo nieścisłości i błędów fabularnych. A chodzi o to, że z czasem okazało się, że jest nie jeden, a trzech Jokerów. Jak to Joker stwierdził, to niedługo po swojej przemianie ułożył plan stworzenia większej liczby takich jak on, aby szerzyć swój chaos dalej, niż byłby w stanie zrobić to sam. Używając tych samych chemikaliów, które go przekształciły, Joker zainfekował wiele innych osób, również zamieniając ich w Jokery. Jednak z jego eksperymentów przetrwały tylko dwa, albo aż dwa. I nie było też jasne, kto z nich był oryginałem, ale było wtedy trzech niemal identycznych mężczyzn, nazywających siebie Jokerem. Trzej Jokerzy różnili się pseudonimami, a byli to The Criminal, The Clown i The Comedian, czyli przestępca, clown i komik, którzy zmieniali swoje pozycje i terroryzowali Batmana przez lata i trzymali swoje pochodzenie w tajemnicy, nigdy nie wyjaśniając, że niespójna osobowość Jokera i pozorna wszechmoc wynikają z tego, że płaszcz był wspólny dla trzech różnych osób. Przestępca był zimny i wyrachowany, najczęściej atakował Batmana na początku swojej kariery. Clown wydawał się najbardziej aktywny na kilka lat po rozpoczęciu kariery Batmana, a komik najwyraźniej odegrał większą rolę w późniejszej karierze Batmana. Ale do tej historii wrócimy jeszcze za jakiś czas. I fakt, była ona bardzo kontrowersyjna, tak jak też to, że według Jokera, po tym jak Batman przyjął ucznia, czyli swojego pierwszego Robina, to Joker zaczął już wtedy myśleć kilka kroków do przodu i organizować wydarzenia, które według niego doprowadzą do zastąpienia Dicka Graysona, skupiając się na pewnym młodym Jasonie Toddzie, któremu Joker sfingował śmierć rodziców, aby zmusić chłopca do wiary w to, że jest sierotą i podążania ścieżką, która finalnie doprowadzi go do stania się kolejnym pomocnikiem Batmana. Trochę naciągane, musicie przyznać, ale wiecie jak to jest. Należy uważać po prostu na to, co mówi Joker i manipulowanie Jasonem mogło być po prostu jego kolejnym kłamstwem. Mieliśmy tutaj też ciekawą historię, która była nie tylko pomiędzy Batmanem a Jokerem, ale także w całość zamieszany był także Riddler, czyli Pan Zagadka, a wydarzenie te nazywało się Wojną Żartów i Zagadek. Całość polegała na tym, że w pewnym momencie Joker stwierdził, że ma wyjątkową niezdolność do śmiechu, która, jak stwierdził, była spowodowana tym, że nie był w stanie pokonać Batmana. W międzyczasie Riddler wdał się w chaotyczny szał zabijania komików i Joker również został przez niego wyśledzony. Ten jednak zaoferował współpracę Jokerowi, ale nasz klaun odmówił i strzelił człowiekowi zagadce w brzuch, co też było przyczyną wojny. Następnie zarówno Joker, jak i Riddler zwerbowali przeróżnych złoczyńców z Gotham, po czym rozpoczęły się walki, które trwały tygodniami, gromadząc też liczne ofiary wśród cywilów. Batman, nie mogąc jednocześnie zatrzymać obu stron, był zmuszony skupić się na jednej i zdecydował się najpierw pokonać Jokera. I dzięki połączonym wysiłkom to razem z Riddlerem armia Jokera została rozbita, aż pozostał tylko Kite Man, którego mogli użyć, aby znaleźć Jokera i zakończyć wojnę. Jednakże podczas ostatecznej konfrontacji to człowiek zagadka ujawnił, że cały spisek wojenny został przez niego zaaranżowany, aby rozśmieszyć Jokera. Batman, nie mogąc opanować wściekłości z powodu liczby zgonów spowodowanych w imię tak absurdalnego motywu, próbował dźgnąć Riddlera nożem, ale niespodziewanie nóż został zatrzymany przez naszego Jokera, ratując też przy tym swoich wrogów i co najważniejsze dla niego, to przy okazji odzyskując zdolność śmiechu. Musicie przyznać, że dość ciekawa historia. No i to chyba tutaj się zatrzymamy, bo najwyższy czas zadać wam finałowe pytanie. Dziękuję raz jeszcze wszystkim za udział, zabawę i wszystkie odpowiedzi do zagadek. A pytanie odcinka, które udało wam się dzięki temu odblokować, brzmi następująco. Czy podobał wam się konkurs i dlaczego chcielibyście wygrać figurkę? Czekamy na odpowiedzi i tak jak wspomniałem na początku materiału, to odpowiedzi, które uzyskają najwięcej łapek w górę, to wygrają po figurce. Zgodnie też z regulaminem, oczywiście jedna osoba może maksymalnie wygrać jedną figurkę, musi nas subskrybować, a także odpowiedzieć poprawnie na wszystkie cztery zagadki. A czas macie do soboty.
Ale idąc dalej, to rozgłos Jokera rósł do tego stopnia, że zarządzał on własnym gangiem popleczników w Gotham. W pewnym momencie nawet on i jego gang terroryzowali zoo w Gotham, zabijając jego pracowników. A tam był pewien mały goryl, który przykuł uwagę Jokera. Klaun zabił jego matkę, aby wychować go na swojego nowego pomocnika. Nadał temu gorylowi imię Jack Napes, a następnie Joker i jego przybrany małpi syn terroryzowali Gotham. Ale niestety do czasu, aż podczas misji zabicia radnej Gotham City to Jack Napes wpadł do rzeki i pozornie utonął. Joker, no szkoda, ale to w sumie też jest część jego charakteru, był niewzruszony śmiercią syna i zamiast tego nalegał, aby otrzymał zwrot pieniędzy za zakupione lekcje pływania. W międzyczasie Joker stale pojawiał się w Arkham Asylum i podczas jednego z pobytów w ośrodku dla psychiatrów szaleńcowi udało się uwieść swojego psychiatrę, aby pozwolił mu uciec i też dołączył do niego, jako jego przestępcza wspólniczka, a tym psychiatrą była Harley Quinn. I ta relacja była naprawdę toksyczna, bo ona zakochuje się w Jokerze, a ten manipuluje jej uczuciami, zmuszając ją do porzucenia swojej moralności, a Joker nie okazywał jej czułości. Zamiast tego stosował wobec niej przemoc fizyczną i psychiczną, traktując ją bardziej jako narzędzie niż partnerkę. Wszystko, co robił, robił w sposób taki, żeby nią manipulować, a Harley była przez to oddana Jokerowi, często wracając do niego pomimo doznanych krzywd, co podkreślało tylko toksyczny i jednostronny charakter ich relacji, ale oczywiście pamiętajcie, że w większości przypadków, bo też były parę razy sytuacje, kiedy go zdradziła, chociaż jak mam być szczery, to osobiście jej się nie dziwię. Z biegiem lat zbrodnie Jokera stawały się coraz bardziej brutalne i osobiste, w tym takie właśnie jak torturowanie i sparaliżowanie Barbary Gordon, a także zabicie drugiego Robina, czyli Jasona Todda. Więc jak widać, część klasycznych historii pojawiła się ponownie, tylko odnowiona, plus rozwinięta czasami o nowe wątki, które czasem potrafiły nieźle zaskoczyć, jak chociażby trzech Jokerów, albo też odcięcie sobie twarzy przez Jokera. Bo wiele lat później, po pewnej potyczce z Batmanem, Joker zostaje złapany i zabrany do Arkham Asylum, a tam Dollmaker złożył mu wizytę, której Joker najwyraźniej się spodziewał. Obaj serdecznie zaaranżowali to spotkanie, a Joker zlecił swojemu gościowi specjalne zadanie. Kazał Dollmakerowi odciąć sobie twarz i przypiąć ją do ściany. Następnie prawie wszyscy z wyjątkiem Batmana uznali Jokera za zmarłego, a setki żałobników otoczyły budynek głównej policji Gotham City podczas czuwania, wzywając też do zwrotu twarzy Jokera i głowy Batmana. Także Harley Quinn dowiedziała się o tej w cudzysłowie śmierci i zdradziła Legion Samobójców, organizując masową ucieczkę z więzienia w zakładzie karnym Bel Ray. Następnie wraca do Gotham City, zgłaszając się do komendy głównej policji Gotham w nadziei, że uda jej się ukraść twarz Jokera. Sam Joker też czasem powrócił do Gotham, mając na sobie poćwiartowaną twarz. Zinfiltrował on siedzibę głównej policji, gasząc światła i mordując kilku gliniarzy oraz ujawniając swoją obecność Gordonowi. W następnych dniach odtworzył niektóre ze swoich najwcześniejszych zbrodni, takie jak chociażby publiczne ogłoszenie zamiaru otrucia burmistrza, przy czym każde przestępstwo miały jakiś chorobliwy zwrot akcji.
Po już też wykorzystaniu Harley Quinn do odwrócenia uwagi Batmana, Joker ścigał każdego, kto miał powiązania z Batmanem. Po kolei pokonał Batgirl, Catwoman, Robina, Nightwinga, Red Robina i Red Hooda. Joker sprowadził ich wszystkich do Arkham Asylum i zanim przybył Batman, to Joker przygotował swoją obronę i zwabił Mrocznego Rycerza w swoją pułapkę. Batman zgodził się, nie mając wyjścia i mając nadzieję, że dowie się więcej o planach swojego przeciwnika. Joker umieścił całą rodzinę nietoperza przy dużym stole, z bandażami na twarzach. Twierdził, że usunął im również twarze, tak jak Dollmaker usunął ją jemu. Wyjaśnił mu też, dlaczego w ogóle to zrobił i dlaczego poinstruował Dollmakera. A chodziło o to, że usunął mu twarz tylko po to, aby ten mógł pokazać, że pod jego uśmiechem kryje się jeszcze więcej uśmiechu. Zostawił ich i podpalił miejsce zdarzenia. Batman się na szczęście uwolnił. Uwolnił też swoich sojuszników i odkrył, ku jego szczęściu oraz też ich oczywiście, że ich twarze są nadal nienaruszone. Dogonił Jokera, ale walka była krótka. Batman powiedział też, że odkrył, kim był Joker przed kąpielą chemiczną, ale ten, nie chcąc tego słyszeć, to skoczył z klifu. Ale tak naprawdę na dole znajdował się zbiornik z Dionezjum, czyli substancją, która miała nadprzyrodzoną zdolność leczenia, w tym nawet rozczłonkowanej skóry twarzy Jokera. W przeciwieństwie do swojego ostatniego też nikczemnego spisku, Clown dał jasno do zrozumienia, że to już koniec zabawy i zamierzał uczynić następne wydarzenie swoim ostatnim tańcem z nietoperzem. Joker udał się do swojej jamy z Dionezjum, gdzie odurzając Ligę Sprawiedliwości nowym i niezwykle silnym jadem, szaleniec wysłał superbohaterów w pościg za Mścicielem, zmuszając w ten sposób Batmana do samodzielnego odparcia całej Ligi Sprawiedliwości. Nie marnując czasu, Joker zainfekował jeszcze całe miasto tym samym wirusem, zamieniając ich wszystkich w roześmianych maniaków zabójców. Ujawniając, że zna tajną tożsamość Batmana, Joker następnie wyróżnił kilku najbliższych sojuszników Batmana, wbijając topór w pierś komisarza Gordona i odcinając prawą rękę Alfredowi tasakiem do mięsa. Po makabrycznej paradzie w środku Gotham walczył z Batmanem w pojedynku na śmierć i życie. Po tym, jak obaj zostali ostatecznie poważnie ranni, a zapasy Dionezjum Jokera zostały zneutralizowane, to Batman i Joker zginęli razem, ramię w ramię pod ulicami Gotham. Ale pomimo, że Dionezjum, mimo że wydawało się, że zostało zniszczone podczas zawalenia się jaskini, to nadal udało się ożywić zarówno Bruce'a, jak i Jokera, lecząc blizny na ich ciałach, ale także okradając ich ze wspomnień. Powrócił człowiek, który był kiedyś Jokerem. Jego skóra i włosy wróciły do normy, a on sam wrócił do społeczeństwa i rozpoczął nowe życie w sklepie mięsnym. Kilka miesięcy później Bruce, również prowadzący normalne życie, nie wiedząc, że był kiedyś Batmanem, spotkał w parku byłego Jokera, który tej nocy zamierzał popełnić samobójstwo, ale ostatecznie się wycofał. Niedługo później, po tym jak Bruce użył maszyny w jaskini Batmana, aby przywrócić wszystkie swoje wspomnienia z bycia Batmanem, to szaleństwo jego poprzedniego życia przeniknęło do umysłu zreformowanego Jokera, powodując też i jego powrót do normalnego stanu, czyli Jokera.
Podczas wojny Darkseidów pomiędzy Darkseidem a Antymonitorem Batman został zmuszony do zasiadania na krześle Mobiusa i zostania bogiem wiedzy, aby pomóc w kryzysie. Tam, mając dostęp do wszystkich informacji we wszechświecie, zapytał o prawdziwe imię Jokera, na co dostał odpowiedź, że są trzy. Nie wiedząc, co to znaczy, po rozwiązaniu konfliktu i uwolnieniu Wally'ego Westa ze Speed Force, Batman odkrył, że przez lata trzech różnych Jokerów terroryzowało Gotham. Wszyscy udając tego samego człowieka. No ale wy to już wiecie. Śledztwo Batmana w sprawie Jokera doprowadziło go do miejsca, gdzie schwytali Jokera, znanego nieformalnie jako Clown, i przetrzymywali go w celu przesłuchania. Clown, podający się za Jokera odpowiedzialnego za zabicie Red Hooda, czyli Jasona Todda, gdy ten był jeszcze Robinem, to naśmiewał się z naszego antybohatera, dopóki sam Todd, który już powrócił z martwych, nie stracił panowania nad sobą i nie zamordował go, pozostawiając jedynie przy życiu dwóch Jokerów. Red Hood potem polował na pozostałych dwóch, planując ich zabić, ale został przez nich zaatakowany, gdy ten natknął się na ich nieudane eksperymenty, mające na celu stworzenie kolejnego Jokera. Trzymając go jako zakładnika, dwóch pozostałych Jokerów zdecydowało, że Jason będzie idealnym kandydatem na ich najnowszego Jokera. I chociaż doszli do wniosku, że nie jest w stanie sprostać ich standardom, to zaczęli go bić. I według nich, żeby było zabawniej, oboje, czyli zarówno komik, jak i kryminalista, twierdzili, że oni także zabili Jasona. Na szczęście Batman na czas odnaleźli lokalizację Jasona, ale niestety pozwalają Jokerom uciec.
I Batgirl
Ostateczny plan Jokerów zakładał porwanie też Joe Chilla, człowieka, który zabił rodziców Bruce'a. Plan zakładał porwanie go właśnie z więzienia Blackgate i zabranie go na miejsce jego słynnych morderstw. Batman, i Red Hood przybyli do kina i odkryli, że plan Jokerów zakładał uczynienie Joe Chilla najlepszym Jokerem.
Batgirl
I klauni znali sekretną tożsamość Batmana i wierzyli, że najbardziej zrani go to, że człowiek, który zabił jego rodziców, stanie się także jego arcynemezis. Jednak zanim klauni zdążyli wrzucić Joe Chilla do chemikaliów, to Batman uratował go, unikając transformacji. Gdy ich plan się nie powiódł, Joker, znany jako komik, zabił tego znanego jako przestępca, powracając do statusu quo, w którym był tylko jeden Joker. Komik poddał się Mrocznemu Rycerzowi i zaproponował, że zostanie eskortowany do Arkham Asylum. W drodze do Arkham, chociaż Batman przez cały czas podejrzewał, że to właśnie ten komik jest tym oryginalnym Jokerem, to sam clown nie mógł sobie przypomnieć, co ponownie poddało w wątpliwość jego przeszłość.
Kim tak naprawdę jest.
Ujawnił również, że w cudzysłowie żartowanie z Joe Chillem nigdy nie było tak naprawdę jego głównym planem. Zamiast tego chciał, aby Batman go uratował, w ten sposób przebaczając jednocześnie mordercy swoich rodziców i pozwalając Jokerowi, aby to on i tylko on był źródłem całej przyszłej traumy Bruce'a. I muszę przyznać, że być może jest to po prostu wymówka, bo przegrał, ale jeśli nie, to jest to na swój sposób genialne i nieźle musiało siąść Bruce'owi na psychice po tych słowach.
Ale nasz Batman, zmęczony wszystkimi przygodami, oświadczył się Catwoman, która się zgodziła. Jednak po miesiącach oczekiwań na to wydarzenie, ślub został przerwany przez Jokera, który przekonał Catwoman, aby nie wychodziła za Batmana, ponieważ szczęście jest największą słabością Batmana. Chociaż prawie też Joker umarł po tym, jak Catwoman chciała poderżnąć mu gardło, ale w ostatniej chwili uratował go Thomas Wayne. Joker też, po raz kolejny wiedząc, że Batmanem jest Bruce Wayne, zainicjował kolejny spisek, końcowy niby, przeciwko bohaterowi. I w tym czasie Joker przyjął też nową pomocniczkę, która pomogła mu w realizacji jego planów, czyli kobietę, którą nazwał Punchline. Wspólnie naśladowali plany obmyślone kiedyś przez złoczyńcę znanego jako Designer z wcześniejszych etapów kariery Batmana. A ci udawali, że przestępca wciąż żyje, używając substancji chemicznej, która tymczasowo ożywiała zwłoki. Batman był przez to rozproszony, broniąc miasta, gdy prawdziwy plan Jokera został wprowadzony już w życie. I zanim Batman odkrył, że prawdziwy Designer przez cały czas nie żył, to Joker podstępnie ukradł całą fortunę i firmę Bruce'a Wayne'a i planował wykorzystać też te zasoby przeciwko niemu w ostatecznej zagrywce. Joker zorganizował też masowe zamieszki swoich kumpli w całym Gotham, aby jeszcze bardziej odwrócić uwagę Batmana, podczas gdy on sam marnował fortunę Bruce'a na takie rzeczy jak limuzyny i naszyjniki ze złotych łańcuszków. Rodzina Nietoperza zebrała się i zorganizowała kontratak, aby przejąć kontrolę nad miastem, a nawet połączyła siły z Harley Quinn, która była żądna zemsty na Jokerze. Joker jednak nie ustępował, chciał jeszcze bardziej zranić Batmana, więc próbował poddać Dicka Graysona praniu mózgu, aby ten został jego pomocnikiem. Dick, który wówczas nadal cierpiał na amnezję i był bardziej podatny na perswazję, tymczasowo współpracował z Jokerem jako Dickie Boy. Jednak Dick powrócił do wszystkich wspomnień i porzucił Jokera, aby ponownie stać się Nightwingiem. Kiedy Batman w końcu stanął twarzą w twarz z Jokerem w swojej siedzibie w Ace Chemicals, czyli tam, gdzie też wszystko nieraz się zaczęło, to bohater odkrył, że Joker wskrzesił również zwłoki Alfreda Pennywortha, używając tej swojej formuły zombie. Joker był też, mówiąc wprost, zawiedziony, że Bane zmarnował okazję do zabicia Alfreda na oczach Bruce'a i chciał to powtórzyć, aby ten cierpiał jeszcze bardziej. Joker, ubrany we własną wersję kostiumu Batmana, użył przeciwko niemu wszelakich gadżetów w kulminacyjnej walce, ale gdy tylko zdobył przewagę, złoczyńca został zaskoczony kulą w oko od Harley Quinn. Harley Quinn na tyle mocno się zbuntowała, że nawet założyła kamizelki bombowe, zarówno sobie, jak i Jokerowi, a Batman był zmuszony zdecydować, kogo ma czas uratować. I chociaż Joker był pewien, że Batman go wybierze, to nietoperz wybrał Harley, pozostawiając Jokera na śmierć zgodnie ze scenariuszem, który sam się wpakował. I tutaj mamy koniec tego jednego z najbardziej znanych przestępców z kart komiksów, bo plan Jokera został udaremniony, a miasto ponownie znalazło się pod kontrolą. Ale żeby zostawić was nutą niepewności, taką jaką czują zawsze fani komiksów po ich starciach, to musicie wiedzieć, że Batman wrócił na miejsce bitwy i dostrzegł, że kamizelka bombowa Jokera została rozbrojona. Więc zarówno my, jak i on założyliśmy, że złoczyńca musiał użyć swoich gadżetów, aby uciec w ostatniej chwili, po czym się ukrył, więc pewnie jeszcze nie raz powróci i znów spróbuje namieszać w głowie wszystkim, w tym również nam.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał, a ja powiem Wam, że tak jak myślałem, że Deadpool zajął mi dużo czasu, tak ten Joker zdecydowanie przysporzył mi jeszcze więcej trudu i też czasu, ale było warto. Pamiętajcie też o zagadkach oraz w szczególności o pytaniu odcinka naszego Riddlera, który płata nam niezłe figle. Ja mam na imię Kamil i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło. Na razie. Cześć.